Siemanko moje mordeczki ostukane, są match do ryja, mamy niedziela, jest 6:22 rano, nagrywamy kolejny odcinek Turbo Bambika. Dzisiaj jest ze mną Charol. Siema Charol.
Siemano wszystkim.
I zanim przejdziemy do nagrywania, jeszcze parę informacji. Po pierwsze, najważniejsza informacja jest taka, bo dużo jest potem komentarzy, jak wziąć udział w serii, także czytajcie opis, bo to jest bardzo ważne. Do tego chciałbym Was wszystkich serdecznie zaprosić na stream, będzie dużo zmian na kanale. Zamówiłem nowy sprzęt, między innymi procesor, płytę główną, ramy. Będziemy streamować w Full HD teraz. Będą nowe alerty. W każdym razie no, będę się starał przejść na poziom wyżej, jeśli chodzi o stream. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli ktoś dawno nie był na kanale i ma jakieś, nie wiem, przeciwwskazania, żeby wejść, bo się wstydzi czy coś w tym rodzaju, to zapraszam bardzo, bardzo wszystkich serdecznie. Nie przejmujcie się, że czy was nie było rok, 2 lata, czy przychodzicie regularnie. Wpadajcie, wpadajcie, będzie się dużo działo. Od wczoraj zacząłem urlop 2 tygodnie, także będziemy regularnie streamować przez te 2 tygodnie. Będzie dużo streamów, nie będzie tylko Fortnite. Wrócimy też do poprzednich czasów, gdzie zaczynałem z CS-em. Będą jeszcze jakieś inne gierki, także bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Pierwszą częścią gry to jest część teoretyczna. Przechodzimy do pierwszego podpunktu, nazwy skinów. Jakiego mam skina postaci, Charol?
Tego nie wiem.
Plecak?
Jak się nazywa skin? Plecak jest chyba od... Czekaj. To nie jest... To jest chyba plecak od wdowy, tak?
Mhm. Jak się nazywa?
Nie. Nie wiem, ale wiem, że to plecak wdowy jest.
No akurat zgadłeś, bo to jest plecak wdowy, tak się nazywa. Dobra, 1 punkt.
A, dobra, to nawet nie wiedziałem.
No i kilof?
Kilof, czekaj, sobie przypomnę. Chyba driver, tak?
Tak, zgadłeś, no to fajnie. Super, pierwsza część za nami. Masz... Aha, nie, jeszcze nie, jeszcze taniec. Jeszcze taniec.
Taniec?
Tak.
Podrygi kurczaka, czy jakoś tak?
Blisko.
To nie wiem.
Krok kurczaka. No damy ci może, nie wiem, pół punktu?
Myślałem, że podrygi.
Nie dawałem pół punktu. Nie, nie dajemy. Dobra, masz 2 na 4. Także taki jest pierwszy etap. Teraz zamkniemy sobie Charola w boksie. I będzie odgadywał broń. Czy poczekamy, aż się zrenderuje box. Zobaczymy, czy odgadnie wszystkie.
Dobra. Jesteś Czarą?
No jestem.
Pierwsza broń.
To jest MK.
Tak, jeden punkt. Druga.
To jest tactical.
I trzecia.
Snajperka.
Oczywiście. Która snajperka?
Zwykła.
Zwykła. Dobra, mamy 3 punkty za drugi etap.
To zwykła, tak.
Także komplet. Dobra, możesz wychodzić. Nagrywamy dalej. Teraz sprawdzimy umiejętności, jeśli chodzi o budowanie czarka. Pierwszym punktem to są 90. Pokażę Czarol, jak kręcić. Kiedyś byłeś mistrzem, z tego co pamiętam. 90 by Czarol. O, ładnie, ładnie. Mamy punkt za 90 jak najbardziej. Możesz zejść, przyjacielu. Tylko nie spadnij na twarz. Wpisuję. Hycelek. O, mogłem dać też hycelka do tego. Dobra. Teraz zobaczymy, jak ci pójdzie z edycją. 6 punktów za edycję.
Ale to jak jest tak, to na przykład o tak mam robić, czy tak samo jak jest po lewo?
Nie, nie, nie. Tak jak, tak samo, tak samo.
Dobra, to czekaj, to mów kiedy start.
Start.
Dobra. O, już nie wyszło pierwsze.
1, 2, 3, 4, 5. Nie, no jest mistrzem edytowania. Jest 6 punktów, także mamy komplet. I jeszcze boksowanko zostało nam.
To czekaj, tylko wyjdę na powierzchnię.
No. Dajesz, Czaro. Ale boksuje. Cóż za spocenie. Nie no, idiot. Dobra, zaliczamy boksy. Jak najbardziej. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy. Aim i pytanie, także 4 pachołki do strącenia dla Czarola. Strącaj, Czarol, zobaczymy, jak strzelasz. Jeden punkt, drugi, trzeci, no i czwarty. Elegancko 4 punkty za aim. I przechodzimy do pytania. Pytanie zrobimy takie dość łatwe, zazwyczaj daję łatwe. Ile sezonów miał pierwszy etap w Fortnite, Chapter 1?
10.
Oczywiście dobra odpowiedź. Także gratuluję, Czaruś. Dobra, przechodzimy teraz do praktyki. Zobaczymy, jaki Czarol jest przywódcą, ile zdobędzie punktów, jeśli chodzi o gierki. 4 gierki, 3 najlepsze wybieramy. Jeden frag, 1 punkt, zwycięstwo 10 punktów. Nawet jak ja wygram, zostanę sam, to i tak jest 10 punktów. Ja się pomagam z całych sił wam, żebyśmy odnieśli zwycięstwo. Także Czarol gotowy? To przechodzimy do pierwszej gry.
Gotowy, gotowy. Dawaj. Dawaj.
No tam też lecą.
Dobra, odminę, fajnie.
Dawaj ten domek, iś nie poszedł na ten domek. Ja mam taktikala dla ciebie.
Bo ja są dosłownie przede mną.
Chodź do mnie.
Idę.
Dwóch zabiłem. Masz taktikala, jak chcesz.
Mogę taktikala?
Masz jedną potę.
Dobra. Daj ammo, jakbyś mógł do taktikala.
No nie mam.
Dobra. Ja oddam tylko.
Tu jest ammo. Dobra, chodź. Tu masz ammo. Co, walczymy, czy rotujemy gdzieś się uleczyć?
Lepiej uleczyć.
Ja mam aptekę, używam.
No, lecz się.
Podjeżdżają nas. Czarą, podjeżdżają nas. Na dachu.
Nie widzę. Przez podłogę mnie zabił. Dobra, gość jest odpalony. Z podłogę mi tapa wali.
Leży.
Jeszcze następny skład.
Chodź tu. Czekaj, czekaj, nie ruszaj się. Nie ruszaj się.
Jest, jest, jest.
Wiem.
Za samochodem się kampi.
Chodź tu, masz aptekę i poty. Masz dwie poty, ci rzuciłem.
Zaraz, zaraz. On za tym zielonym samochodem się kampi jak coś.
Widzę, widzę go. Dostał głowę, ma zero. Zero ma, dojeżdżaj go. Leży.
Nie wchodzi wyżej, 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 wyżej. Dobra, super. Jeden leży, dawaj.
Leży? Dobra, ja dostałem snajpę.
Dobra, to graj defense.
Się leczę, bo mam 7 HP.
Jeden dostał 110! Musisz podjechać.
Ja mam 7 HP. Na 7 HP raszować czy jak? Uleczę. 3 sekundy, 2. 1.
Czekaj, mam jeszcze jedną rakietę. Dostał, dostał, dawaj, mam minus 100. Próbował go leczyć. Jednego dobiłem. Super czarą.
Dobra, łatwo.
On miał minus 100. Ile fragów?